Witam w kolejnym odcinku. Tym razem przyszło, przyszła kolej na deskowanie. Deski położone, wszystko poprzycinane. Ogólnie poszło pięć przecinek trzydzieści siedem metra. Eee, tyle kupiłem desek, tam parę sztuk zostało. Musiałem dokupić jeszcze deski, teraz właśnie przykręcam deskę czołową. Eee, a tutaj jeśli chodzi o deskowanie, to wydaliśmy siedem siedemset za deski, jakieś jedenaście kilo gwoździ, tam ponad, ponad tam gdzieś około sto, sto pięćdziesiąt złotych powiedzmy za gwoździe. E, piątki gwoździe, decha jest dwa i pół. Starałem się robić na mijankę, żeby zachodziła tam na przykład jedenaście warstw, potem przesunięcie i kolejne na przykład piętnaście. Tamta połać była równo zrobiona, a tutaj już musieliśmy sztukować tak jak się dało, bo niestety deski już się pokończyły równe i musieliśmy wybierać. Odpadu dużo nie zostało. Zaraz zobaczycie jak to, jak to robiliśmy. I jutro będziemy działać z papą. I przyjechały dachówki. Dachówka Brass Teviva Caesar grafitowy. Dachówka y, betonowa. Coś takiego. Tam już sobie robię próbę na brzegu. Jak to, jak łaty porozmieszczać, wiadomo, e, rynny i tak dalej. Rynny też przyszły. E, Galeko Stal dwa, bezokapowa.
Co do ostatniego filmu, to niestety widziałem, że yy, zrobił się pewien błąd yy, na końcu z muzyką i nie było słychać to, tego, co mówiłem. Yy, a chodziło mi o to, że jeżeli ktoś chce więcej informacji, to zapraszam na forum na Facebooku Domy Nowej Ery. Tomek Wójcik to założył tą grupę, tak zwany tom budowniczy. I jakbyście chcieli jakieś wyceny i tak dalej, żeby zrobić swoje projekty, to też zapraszam do niego. Na pewno się tym zajmie. Tak jak widać, u mnie materiał był zamawiany przez niego. Wszystko przyszło jak należy. Dzięki za oglądanie. W kolejnym odcinku bierzemy się za pokrycie dachu.